Dzięki zarządowi województwa lubuskiego i radnym, którzy zagłosowali w zeszły poniedziałek na sesji sejmiku za uchwalenie tego budżetu, z czego bardzo serdecznie dziękuję. Zwiększymy dotację dla klubów sportowych do 1 950 000 złotych po to, żeby pokazać, że pomimo inflacji, która naprawdę zżera budżety klubów, jesteśmy w stanie im dołożyć troszkę więcej pieniędzy po to, aby mogli realizować te zadania, które są najważniejsze.
Z niektórych źródeł nie otrzymujemy na przykład środków na dojazdy na ważne zawody, a tutaj możemy aplikować pieniążki o dojazdy na Mistrzostwa Polski, na ogólnopolskie imprezy, nawet na międzynarodowe. Myślę, że każda złotówka jest tu bardzo ważna. Uzupełniamy to z innych po prostu już środków, uzupełniamy te pieniądze na szkolenie, na przygotowanie zawodników do udziału w zawodach. Ale jeżeli są jeszcze środki, to na organizację imprez, prawda? Bo jesteśmy organizatorem dużo ważnych imprez, szczególnie w Wojewódzkim Ośrodku Sportu i Rekreacji, bo to jest ośrodek przystosowany dla osób z niepełnosprawnościami, na organizację imprez.
To jest bardzo znacząca cegiełka, jak wspomniałem wcześniej. To nie jest 5-10%, to jest około 40 w ogóle procent budżetu klubu, który no, składa się z wielu, wielu różnych środków pozyskiwanych nie tylko tutaj z Urzędu Marszałkowskiego oczywiście, ale ten wkład pozwala tak bardzo optymistycznie budować sobie kalendarz na cały rok, tym bardziej, że oferty pojawiają się bardzo wcześnie. Kalendarze imprez również mamy bardzo wcześnie, zgrupowania i wszystkie wyjazdy również są poplanowane wcześniej, więc to pozwala nam tak na spokojnie sobie usiąść i te wszystkie środki rozplanować. To oczywiście te środki z urzędu to jest dofinansowanie, to nie jest całkowite finansowanie tych zadań, więc bez nich byłoby nam dosyć trudno, tym bardziej, że mamy tych wszystkich wyjazdów i startów bardzo dużo.